Witajcie koziorożce! Rozłożę horoskop na kwiecień dla Was, co się wydarzy w tym miesiącu, na co powinniście zwracać uwagę. Poniżej jest link, jak się do mnie skontaktować. Subskrybujcie, dajcie łapkę w górę. Dobrze, no to lecimy. Oczyszczamy energetycznie pomieszczenie z wszystkiego złego. Niech mój Archanioł Stróż, bogowie powietrza, wody, ognia i ziemi połączą się z Archaniołem Wszechświata. Niech mi podpowie, co czeka koziorożce w kwietniu 2021. Koziorożce, kwiecień 2021. Niech karty odkryją, co przed nimi. Miłości, single, stałych związkach, praca, finanse oraz zdrowie. Koziorożce. Single w miłości. Stałe związki. Praca, finanse. Zdrowie. Dobrze, koziorożce, zaczynamy. Single miłości. Wydaje mi się, że koziorożce będą miały dwa wybory. Będzie dwóch kandydatów albo dwie kandydatki. I wy będziecie się zastanawiać, kogo tutaj wybrać. Będziecie myśleć czasem wieczorami, tak przysłowiowo powiem, dumać, o kim marzycie, o jakim mężczyźnie czy o jakiej kobiecie, żeby być szczęśliwym. I tu będą w kwietniu takie głębokie przemyślenia. Uważajcie, bo jeden na pewno z tych mężczyzn albo jedna kobieta będzie troszeczkę chciała Was skrzywdzić. Jedna osoba nie jest dla Was. Także musicie dobrze się przysłuchiwać i wybierać, żeby nie zabrnąć jakiś kozi róg. Także tutaj uważajcie, <laughs> drogie koziorożce. Natomiast w stałych związkach tutaj widzę rodzinną atmosferę, fajnie wspólny spędzony czas, troskliwą partnerkę i partnera. Wydaje mi się, że wspólnie będziecie spędzać takie przyjemne chwile. Jedynie coś ze świata może Was przygnębić, jakaś informacja, co nie do końca będziecie się z tym zgadzać, jakieś takie jakby ciężka energia ze świata, która troszkę będzie wpływać na Was i będzie Was przybijać, ale mimo to Wasza miłość pokona wszystko. Ale horoskop bardzo fajny.
Bardzo fajne, ale tutaj na pewno no jakaś będzie taka nieciekawa, tak byście nie mogli na przykład w jakichś planach ruszyć. O coś takiego widzę tutaj koziorożce. Jakby te plany były wstrzymane. Natomiast w pracy, w finansach, uważajcie, moi drodzy, na trzecie osobę w pracy, czy gdziekolwiek, gdzie jesteście w pracy, w finansach, o jakiś na przykład, nie wiem, wspólnym biznesie czy coś, to uważajcie, żeby nie wchodzić w ten biznes z innymi ludźmi, w jakieś spółki, bo tutaj nie za dobrze to się wszystko zakończy. Raczej sami tu powinniście tworzyć, działać. W pracy ogólnie trochę będą jakieś przebijające, nie wiem, chwile, czy jakaś atmosfera, coś się będzie może działo z ludźmi z pracy. Większość osób widzę, że nie idzie, niektórzy idą. Tutaj takie troszeczkę będzie dużo problemów na jednej głowie, na jedną osobę, z którym będziecie musieli sobie poradzić, ale wy sobie poradzicie, nie martwcie się. No mówię, początek kwietnia nie będzie za bardzo optymistyczny w pracy, finansach. Pod koniec kwietnia już troszeczkę lepiej się uspokoi. Natomiast w zdrowiu, drogie koziorożce, uważajcie tutaj na jakieś anomalie związane z brzuchem, czyli mogą być jakieś zatrucia pokarmowe, nerki, ale bardziej raczej brzuch tutaj widzę. Coś może być z jelitami, z żołądkiem, z wątrobą. Także uważajcie, moi drodzy, na takie dolegliwości. I tutaj widzę, no w zdrówku to tak, może być refluks, takie coś. Drogie koziorożce, życzę Wam wesołych, zdrowych świąt, pełnych radości, fajnej atmosfery. Pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam na kontakt prywatnie i do usłyszenia.